Witam widzów, już troszkę lepiej się czuję, ale ostatnie trzy dni w łóżku były spędzone. A nie w sumie nie samemu, bo z kotkiem, no to przynajmniej tyle. No ale to musiał być COVID, straszne było. Mięśnie mnie tak paliły jak cholera. Wymęczony, drgawki jakieś nocne, no tragedia, ale już jest lepiej, będzie, że będzie tylko lepiej. Tylko z tego katar mi został trochę i wymęczenie. Zagramy Jinx, bo A D carry dostali buffa i znerfili supportu, więc fajnie balans Riot tutaj utrzymuje. Bo też oczywiście od początku sezonu tego czternastego pięknego i supporci mieli dużo lepsze, dużo większy impact na grę niż A D carry moim zdaniem w większości przypadków.
Blow and step up.
Idą te ulungi tutaj. Nie ma co dawać stacków Smolderowi moim zdaniem, weź sobie... O. A to by się dało przygotować z Pantonem, mi się wydaje, żebyśmy ich rozpierdzili. Mam lepszy level jeden od nich, chociaż Leona. Ale ja mam leto... Oni tu idą dalej, ja pierdzielę.
Minions have spawned.
No nie no, musieliby tu przyjść chłopy. pięć na pięć moim zdaniem wygrywam. Milio rzuci T W, no na pewno wygrałem. A tutaj jest Lee Sin. I polecie. <laughs>
I'm thinking.
No nie wiem, co oni robią. Pewnie, że gonię go. Poddał się kolega.
I'm
Czemu tak pojedynczo wchodzi, weszli na tą linię? Dobra, super wyszło. Milio pomoże. Nie no, ten Lee Sin odpierdzi. <laughs> No i D K dostali buffa, bo ich główne itemy, czyli Navori dostało buffa Infinity, Infinity większe, bo crit damage jest powalone na tych A D carry, które mają zwiększone obrażenia na basicach przez jakieś swoje umiejętności, na przykład właśnie Jinx na rakietach Q. Draven jest dobrym przykładem i Caitlyn na przykład na headshotach, nie? Draven na Q. Ten patch właśnie mniej było takich nerfów czempionów, więcej było takich systemowych zmian.
Hold on. I'm about to do something really cool.
To jest na to okej, muszę pisać, co chcecie zobaczyć, bo tam Dianę ruszyli, ale tak jak mówię, te buffy to były takie czempiony takie słabe. Jezu, nie mogę trafić w chłopa, no. Teraz powinien to hardshowować chyba, nie? O. Przez chorobę. Czemu dwa punkty w się kliknąłem? Dobra, jestem chory, widzowie, dalej, nie. Smolder dostał nerf, tylko się z manę wy wypędza, jak będę spamować tymi spellami. No i Jinx jakiś build widziałem pod, pod ten, pod statika powstał.
Dobra, ja cofam. Mam tyle golda, że szkoda gadać.
No one dies screaming without me.
Buta całego? To później se strasznie statika, ale chyba siedzi tu but. Chociaż mam na całego Krum Quivera, to wolę całego Quivera chyba kupić od buta.
Shut up.
Ale jak gram Lethal Tempo, to lepszy byłby to. No ale to też daje attack speeda trochę. Tak, katapultki stracone, ale to musi być coś, nie tak wyjść. Jinx cały czas było ok, bo ten pasyw mimo że znerfiony, to od tego momentu już się stakuje, dalej działa, no. To teraz pięć razy, no ale pięć razy to i tak ono dostaje chory ten attack speed.
You should see my sister.
No mają straszny team, wziąłem cutdowna i Dominik też dostał buffa, więc no może te D C zaczną coś bić w tych tanków. O, zderzało minion, fajnie.
I'm wearing lots of belts.
No wygrywamy z nim, tylko summonerów nie mam. Chociaż nie wiem, jak dostanę combo od Leony, to no jak mam full H P, to nie umrę. O, szkoda, że punkt włożyłem.
Turn right. Jinx stands for Jinx.
A w sumie to chcę linię trzymać, jak oni cofną, ale pewnie w krzaku się schowają tylko. Bo te, bo te takie ćwiartki przedmiotów dostały nerfa. To jest okej, bo one były zbyt cost effective zdaniem tu i tak matematyki użyjecie, to to jest prawda.
I really need a new gun.
Jest więcej takich zmian systemowych właśnie. No i Ghost wróci.
An enemy has been slain. Double kill.
No nie może się bić, no bo nie wiem, że to jest Smolder, to ja mam przewagę itemu teraz całego. Widzę, że na midzie rozpierdzielili jeszcze. Karma znerfiona, by the way, kapa, Chungus. Muszę połkować go. Dostaję na twarz, jeszcze te zwiększone obrażenia mam od Milio. Tylko nie gram Anargenu, muszę uważać. Ale wziąłem greedy runki.
Reason.
Tu oczywiście maksuję, żeby największy był ten damage z tych rakietek potem. A static jest fajny, bo dostał buffy dobry już jakiś czas temu.
Ask me if I'm
Znerfili ten piorun, już teraz nic nie zadaje w ogóle ten piorun. To było kiedyś no, sama magia tego itemu, ale za dwa tysiące siedemset daje bardzo dobre statystyki. No nie muszą cofnąć, no itemów nie ma przecież ten.
Smile! It's called gunplay.
No, można cofnąć. Już na topside był Lee Sin. No to mogę jednego plate'a wziąć, albo whatever, okej. Wracam z butem całym super start. Boli mnie trochę, bo ja z Realkiem grałem i widziałem, że znerfili Caulfielda cholernie. A fajnie, że Ezreal trzy Caulfieldy składa w swoim buildzie, nie? Do Essence Reavera, do Muramany i do... teraz do tego będzie jeszcze składać. Gdzie jest ten item? Jest. No dwadzieścia pięć A D zabrali. No to tylko te, tylko zmienili te połówki tych itemów, nie? Dirk też teraz na przykład mniej A D daje. Wydaje, że okej. Tak nie będzie bolało, jak z Dirkiem chłop wracam na linię do was.
I just can't.
Powiedzę, że Cleansa nie mam, więc ja mogę umrzeć tutaj, ale po szóstym poziomie mam milion, więc... Jako mojego Cleansa.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
No zobaczymy, ja bym chciał, żeby doszło do late game'u, zobaczymy, czy Malphite'a będę zabijać, bo oni grają mm, Statikk Shiv, ten, e, Statikk Shiv, trochę pultkę stracił, więc fajnie. Statikk Shiv, Krakena chyba i tak grają, nie? Bo Kraken jest po prostu dobrym przedmiotem teraz.
Tension.
Potraci miniony i expa tracą. W supportach znerfili tego golda za dobijanie i za ten. No tylko problem jest taki, że Leona by musiała wyjść. Dużo H P straciłem na tym trzymaniu tutaj. Muszę pamiętać, że mogę mu ten, że mu przerywam ten lot, jak za niego rzucę. Nie wiem, czy tu Lee Sina nie będzie. Podejdę tu i tu będzie Leona, to dnytkę trochę. O, nie mamy, teraz chwilkę. Musiałem zbadać, czy Lee Sina tu nie ma tylko i wyłącznie.
An ally has been slain.
Gdzie jest ten Lee Sin?
Killing spree.
Kurde, tak nawrócili moją stronę, myślałem, że Lee Sin wyjdzie, a jak Lee Sin zagra W, to ja nie żyję zawsze. Chciałbym instant flashnąć. Chciałbym na W od milion. Ma duży cooldown. Tam jest Lee Sin, dobra, widzę go.
I don't even think once about
Killing spree.
Jezu, zmisowałem jeden basic, ale dobra. Myślałem, że mam attack speed, żeby go włożyć, ale nie miałem, bo na rakietkach byłem. Jeden plate? Mi się wydaje, że możemy. Powinno zghostować, ale nie wiedziałem, że dojdzie do takiej walki długiej. No. Dobra, tu już raczej jestem bezpieczny.
I'm thinking.
No trzeba tak grać, no bo potem ten Smolder i tak jest silny na tych stackach, ale sporo go znerfili. Trzy spele mu znerfili i ten na topa poszedł. Patrz, jakie powolne statystyki daje. pięćdziesiąt A D, trzydzieści attack speed, dwadzieścia kryta. No i jakiś tam efekt jeszcze jest, no wiadomo, że nie najlepsze. Na przykład dla porównania ten kosztuje dwa tysiące osiemset. Mam Longsworda. Daje trzydzieści A D mniej, attack speedu tyle samo, no a wiadomo, że pasywkę też ma to jest z attack speedem, ale i movement speed. No nie, no mi się wydaje lepszy ten static po prostu i tyle. W ogóle najtańszy A D carry item teraz. No, fajna zmiana.
An ally has been slain.
Zobaczymy te obrażenia na krycie, bo to też powinno być czuć. To jest dziesięć punktów procentowych, ale no na tych czempionach, które mają dodatkowy właśnie, dodatkowe A D na basicach, to będzie czuć cholernie. Mi się wydaje, że się możemy bić jak powalenie, już mam R-kę znowu.
Down.
Ja teraz będę perma puszować tą linię zawsze, nie? Milio dobrze gra. Mi się wydaje, że mogę face checkować teraz. Z maną muszę uważać.
Down.
Trochę mnie zostawił mój kolega, nie widziałem, że on tak odszedł. Dobra, nieważne, moja wina. Mogłem przefleszować w sumie je. Dostałem z tej erki obrażenia? Tak, tak dostałem. Tower hitka dostałem na mordę. Nie, moja wina.
Rampage.
Ale też my chcemy wieżę siege'ować, nie? On nie musi dziś odchodzić. Tak jak chcę wieżę siege'ować. No ale sorry, moja wina. Jeszcze jest shutdown do tego smoka zasranego. No, Malphite rośnie w siłę, widzę. Ale Master i tak go przekroi. Mam dwa shieldy w teamie. No, może nie powinienem, no ale my teraz powinniśmy dominować tego bota. Ja mogę tą wieżę rozpierdzielić z ataczków.
Let's just behave. Said no one.
Szkoda, bo jeszcze flesza stracił chłoptaś. A z jego werką my tu przeżył, no bo bym mógł atakować po prostu. Tak, całego Shojina mu dałem. Nie, nie mogę teraz odebrać.
Turn that.
Sam jeszcze zostałem. No to nie, no i tam morda, nie wiem. Może się obraził na mnie Milio pewnie, ale nie dziwię mu się.
You have slain an enemy.
Okej. No przeżyłem, to się liczy. No za daleko był ten Smolder, nie dziwię się, że zerki nie zaczął.
Think I'm crazy? You should see my sister.
Odpalę pota, jak chcemy smoka zabijać. Ja mam jedyne leczenie z Dorana, to jest problem, wziąłem attack speed. Bo nie wiedziałem, czy Krakena będę robić drugiego.
An enemy has been slain.
Rakieta nie ma cooldownu w ogóle po tych zmianach, nie? Też to dodali.
Has been slain.
Nie wiem, czy ma W. No nie mogę podejść, to jest trochę boli. Oddajemy? Znaczy odpuszczamy? Chyba odpuszczamy.
Jinx? Stands for Jinx.
No już trollowałem raz, nie chcę więcej razy trollować.
An enemy is unstoppable.
O naprawdę.
Your turret has been destroyed. You have slain an enemy.
Ja pierdzielę, jak ciasno było w tej wieży i naokoło mi poszła. Ostatnie play, to nie, dobra, na hama to poszły, wywalone. Na topie był Lee Sin, nie? Zabili tego. No ta gra, widzę, że topside mają silny, ten Malphite będzie cholernie mocny. Solo plate'em jeszcze daje, super. Tylko nie zdążę całej wieży, bo nie idą już, no nie powinienem robić całej wieży, chociaż... A, jeszcze ten idzie ulung, dobra, na pewno cofa. Dobra, fajnie. Nie był na topie w takim razie. No nie wszystkie plate'y, ale cztery, tylko ten smok jest fajny, no. Tak, do Krakena brakuje. Ja pierdzie, ta katapultka zmisowana. Rozpłaczę się.
Who needs reasons?
No fajnie się Jinx strzela. No zrobię tego Krakena, bo i tak będę bić zawsze w jeden target, Malphite'a albo Leonę. To tako później sobie Infinity i Dominika, szkoda gadaj, Erki szukaj, nie gadaj głupot. Nie wiem, szybciej rzucił, może bym z tego dobił. Fuck, nie mam jej na tym fajcie. Nie będę tutaj. Ale moim zdaniem to już powinniśmy cofnąć, no. Do tyłu, do tyłu. No nie było mnie, sorry. Moja wina.
I'm trying to care.
Ale tak super wyszło.
Can't.
No, Malphite będzie fajny, śmieszny. Pierwszy turet. Dostanę movement speed i ucieknę, nie?
Your team has destroyed a turret.
Więc git. A ty tu idziesz? Nie widziałem, że skaczesz.
That on purpose.
Sorry. Masz coś? Mogę zghostować. Oni z bazy idą już.
Rampage.
Double kill.
O.
All part of the plan.
Katarina? Nie, Malphite. A. Masz stuna dla niego? <laughs> O, tak speedu. <laughs> Próbuję kiting robić, a nie ma, nie dostaje, to nie daje mu speedu, nie? No, no, no. Nie mam stuna. O kurde, shadow do Stolczaka.
Enemy double kill.
Sforsował ten Pantheon jak skurczybyk to trochę. Jakbyśmy szybciej tu złapali, to by to lepiej by wyszło. O, jak miał Krakena, to bym szybciej zabił. Dobra, to jest Kraken, Dominik i co? I Betek. No nie ma innego buildu. A tak, ogólnie te buffy na Infinity to jest, są buffy dla pięknych panów z mieczami i z katanami. Nie wiem, czy mam iść na dół, ale nie wiem, idę psikać. Ma dziewiąty poziom ten Pantheon. No. Jak ja zrobię jeden błąd, to jest koniec, więc... Spróbujemy go zabić? Dost... Nie, nie dostał tego słowa. Dostał. Jezus, żyje jeszcze. Może Master go dobije. Erkę odpal. To jest shutdown za niego, się na pewno opłaca. Mało jak cholera, ale on shutdown.
Shut down.
Jeszcze flesza mu spaliliśmy, super wyszło. W lewo skoczył?
An ally has been slain.
No, w lewo, już w prawo. Na midzie problemy Najmana.
Shooting.
No nie wiem, no.
Killing
Te dwójkę robić? Co ten nic nie odpierdziela?
has been slain.
Cisnął taba i nie widział, jaki silny jest? Nie wiem, czy bottom do nich idzie, ale ja teraz spierdzielam dosłownie. Jeszcze jeden? Miniony idą.
Destroyed a turret.
Z maną są problemy, mogę grać te lecze, odnawianie many. Żeby tam był double buff jeszcze z tej koleżanki. Dobra, krabąszcz mam na B F-a. O, to się otworzyło teraz to cholernie.
Ah, come on. What's the worst that could happen?
Milio co robi? Ma też shieldy ulepszone? Jak nie oddamy im tych smoków, to będzie fajnie. Bo ja na ten moment biję na tego Malphite'a bez Dominika. Bo ten Kraken dużo bije w ten sam target.
Has destroyed a turret.
Potem będzie te blue obszarowe.
Thinking.
No tylko jak ja nie mam flasha, to ja nie zareaguję na jego R-kę inaczej.
This.
Nie wiem, czy nie powinienem grać skróconych summonerów, ale to są tak dobre runy na Jinx, właśnie przez to, że na tych rakietach bije. Ja w sumie Malphite'a będę raczej chyba z, z tego bić. A w sumie będę z, poza range'em Frozen Hearta będę bić z rakietek, to chyba się opłaca z rakietek tak się grać.
I'm crazy.
An ally has been slain.
No i zdążymy tam. Ten Panteon jest trochę w plecy, jeden osiem ma kolega, ale i tak ma stuna, więc jak przerwie Katarinie R-kę albo coś, wytankuję obrażenia na E, więc ja się nie, nie martwię. Ja bym sm- A, smok jest za minutę dopiero.
Always ready to try.
Idę, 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 idę. Wydaje, że możemy, ale powolutku. Za szybko mi to było rzucenie, nie mogę atakować przecież w ogóle. Nie umarł. Ja pierdzielę, ja całe H P straciłem. Fuck. O, już dętka jest. Myślałem, że się zresetuje. Czemu ta karma nie zabiła tej Leony? Nie chciała spela w nią rzucić, czy co?
Enemy has been slain.
Nie, no ja muszę odfleszować takie rzeczy, ale mi zlagowało, jak on zaczął erkować.
Ally has been slain.
No i supporty z shieldami zostały. Ja dostałem podbicie Malphite'a i tu erkę Lee Sina i się nie ruszyłem przez, przez trzy sekundy. Ale gówno. No. Fuck. Mastera nie było, nie? Master na topie umarł. Fajnie, jakby Mastera poszło całe combo, ale raczej we mnie będą rzucać, bo jedno, że flasha teraz nie mam. Nie, trzeba było na smoka iść.
Hey.
Nie no, nie opłaca się sprzedać. Na za te Infinity się nie opłaca sprzedać tego Dorana i tak nie żartuję. A już ma T P K świnia. Nie, no, moim zdaniem na smoka powinniśmy mieć, bo Master już tam jest. Odstrollowałem teraz trochę, ale myślałem, że możemy i myślałem, że reset dostanę z tej erki, a nie, nie uderzyła ta erka tam. A to gońcie tego Malphite'a, żeby tu nie stepował. Jałka, no. Fuck.
Enemy killing spree.
Kaj mnie ciepie ten Lee Sin.
An enemy has been slain.
O!
Dominating.
Bliskie spotkanie trzeciego stopnia.
You have been slain.
To było do góry iść. No, ale myślę, nie wiem, że oni tak tu stali za tą ścianą. Myślałem, że przeskoczy ktoś, dlatego nie szedłem do góry. Mamy smoka, więc git. O, Barona z tego zrobię, nie powinni się bić. Nie ma mastera, ani mnie, nie bijcie się, błagam. Zaś z shieldami zostają koledzy. Ardenta powinien milion zrobić, ale chyba robi, no, z Idola. Bo Masteria. Ardent albo Redemption mi się przydało. No nie wiem, no ja mówię, najchętniej to złożył jakiś twardy item i grał Kog'Mawem, nie? Ale nie mogę, no muszę złożyć Dominikę, się zażygam.
You think I'm crazy? You should.
Nie wyszło źle, przez to, że nie miałem, jednak na to, że nie miałem summonerów. Ile staków ma Smolderek? On nie ma T P K chyba, nie? Tak, no ale banty bierze.
Bo tylko ten Malphite coś robi, no ale Katarina mi skoczy na mordę, to też, też będzie mi coś robić.
Has been destroyed.
No Barona to my niszczymy. On nie ma T P K, też mi się wydaje, że on nie ma T P K. Cudem go do pultkę dobiłem, no no no. Barona to rozpierdzielamy. To do lewej strony muszę stać. Czemu to karmi rzuca i ta karma z tym ucieka, no? Oddają za turety. Ja bym go przegonił. On nie robi tego szybko bez gauntleta. No chyba zrobi.
I really
Nie, nie zrobi.
until I have your back.
Się wypierdzielił, musi arkować. Zabiję go to, nie?
You have slain an enemy.
Ładnie. Możemy pusznąć. Gdzie jest ta dwójka? Jest na topie tylko. No ta karma niech uważa, co ona tam solo robi?
Shut down.
No właśnie. Kurde, on już ma dwieście staków ten Smolder, ile on ma? Dużo takich fightów robimy. Mogę tu podejść?
Enemy has been slain.
O!
You have slain an enemy.
Ten turret teraz. O nie, idzie niszczyciel dobrej zabawy idzie. No stań Panteon przede mną, to uderzę w ten turret, tak to się boję.
Your team has destroyed a turret.
Ja bym cofnął, no, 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 cofnijmy. Ile do całego Dominika? pięćset golda. Nie, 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 cofnijmy. Ładny fight wyszedł. Obiektywy mamy. Już daleko tego smoka jest. Pewnie grałem Jinx, ale fajnie się klika. No to jest taki win more A D carry, no jak zdobywacie te kille, to jest super, no i tyle. Jakbym zrobił cały las, to mogę do rana sprzedać, mi się wydaje, że warto. Będę mieć flesza. Ten wave clear, ona nie potrzebuje aż tak, bo Hurricane jest fajny, ale chyba nie potrzeba, nie? No nie wiem, nie chcę wracać bez itemu całego. Ile to jest? czterysta golda. Ale ta połówka nawet mi dużo daje, szczerze mówiąc. Blue by zrobił chłop.
Nie mam many na R-kę.
An enemy has been slain.
Dobra, ja się muszę zesetować tylko i wyłącznie.
Has been slain.
Nie, nic nie jest tak zagubiony. Ja zrobię blue i se cofnę. Nie no, muszą wjechać w jeden target. Teraz Leona użyła cooldowny w Panteona uselessa, co ma trzy dziesięć. R K ją cooldown mogą tak rzucać. Na tym Smolderowi zadam dwieście obrażeń, albo Tynk Malphite'owi ściągnę. pięćset mu pizło, ładnie. Pamiętaj, że to jest z Missing Healthem. No dobrze, ten master mówi. Jeden troll, falka, jakaś tam i przegramy to jeszcze. Kurde, jak mam coś takiego, to chyba Jackshot zrobię ostatnie. Jak mamy dwa te górskie.
Whatever.
Q S S? Nie, Q S S nie ma sensu. Chociaż ten Q S S nie jest taki zły. Nie, no nie ma szans. Late game'owa Jinx z tym. No musiałbym na serio zintować, musiał mnie ego ponieść, musiałem wlecieć w pięciu chłopów, ale zrobię to, bo to na odcinek to zawsze warto. Cofają. Mógłbym po potę cofnąć, przydałby mi się dodatkowy heal. Ty chcesz? Dobra. To brakuje do defcapa. Ale to trzysta to jeszcze musisz dżunglę zrobić.
Once about blowing stuff up.
O kurde. Masno go bije, no. Chcę mi kopnąć, ale nie umie coś kolega. <laughs> Chciał mi za plecy piechotą przejść?
An enemy has been slain. Ally has been slain.
O, i teraz jest Jinx taka rozpędzona tak zwana.
An enemy has been slain.
Dostanie, więc nie żyje. O. Biedny ten Lee Sin, no z autofill na sto procent jest ten Lee Sin autofillem, nie wierzę. No ale te walki są za szybkie dla Smoldera, żeby on coś mógł zrobić. Po pięćdziesiąt ten turret bije, lol. No co, no fajnie. I te rakiety bije, mogę perma z rakiet bić, bo się opłaca, bo mam ten proc damage jest lepszy z Basica, bo mam więcej A D na, spell, na ataku.